Hej kochani, z tej strony Agata Kopaczewska. Witam Was w kolejnym podcaście z serii dla mężczyzn. Ostatnio była krótka przerwa w tych podcastach, trochę było pracy, różnych tam zadań, obowiązków i w ogóle, ale już jestem, cieszę się, że tutaj też jesteście i słuchacie tego nowego odcinka. Bardzo często ludzie zadają pytania, kto w ogóle w rodzinie powinien sprawować władzę, czy w ogóle ona istnieje. Teraz przecież tak często mówi się, promuje się partnerstwo, dwie strony są równe, jakby nikt nikomu nie mówi, co ma robić i tak dalej. Teraz kobiety jak tylko usłyszą, że mężczyzna powinien sprawować władzę w rodzinie, że on powinien być jej liderem, po prostu dostają jakiejś paniki, dzieje się zaraz jakaś tragedia im, że jak one mogą być poniżane, zaganiane w ogóle do garów i tak dalej, od razu to wszystko jest ze sobą kojarzone. I myślę, że tak jest dlatego, że teraz że mamy kryzys męskości ogólnie, że teraz wielu facetów najprościej nie zachowuje się tak, jak powinno. Można by o tym naprawdę dużo mówić, ale ten podcast by miał chyba z 2 godziny. Między innymi brakuje odpowiedzialności, mężczyźni nie bronią życia. Przecież jak wielu mężczyzn szło z kobietami w czarnych marszach, w strajkach kobiet, a oni przecież powinni bronić kobiet, powinni bronić swoich dzieci, a nie chcieć zabijać albo wspierać kobiety w zabijaniu, nierzadko do tego przymuszać czy szantażować nawet. Mężczyźni bardzo często nie potrafią się poświęcać dla rodziny i tak dalej. Oczywiście nie wszyscy, bo są też wspaniali faceci naprawdę, na których można polegać i w ogóle, ale teraz ten kryzys męskości, że tak powiem, rozwinął się na bardzo szeroką skalę i to jest ten problem. Dlatego kobiety od razu panikują, jak słyszą, że ktoś taki miałby niejako nimi rządzić. Więc na pytanie, czy jest coś takiego jak sprawowanie władzy w rodzinie i kto powinien to robić? Pan Jacek Pulikowski w swoich książkach i w ogóle w swoich konferencjach bardzo często porusza ten temat. On mówi wprost, jakby oczywiste jest to, że mężczyzna powinien przewodzić rodzinie, być liderem, na jego barkach spoczywają losy, bezpieczeństwo, dobrobyt jego żony i dzieci. Jakby do jego obowiązków to należy, żeby im to na różne sposoby zapewnić. W jego gestii jest pilnowanie, by żadna osoba z rodziny nie zabłądziła, żeby nie pogubiła się na drogach życia. On jest właśnie takim liderem, on prowadzi, powinno tak być. To są zadania dane mu przez Boga zgodne z jego naturalnymi predyspozycjami, właśnie wpisanymi w niego w chwili stworzenia. Więc władza w rodzinie to jest nic innego jak służenie tej rodzinie. Także jakby społeczeństwo wiedziało, rozumiało, Czym właśnie jest ta władza, jak ona powinna wyglądać, co jest niedopuszczalne w jej ramach i tak dalej. Wówczas myślę, że kobiety wręcz prosiłyby się o taką <laughs> władzę, żeby właśnie ktoś je chronił, żeby one mogły czuć się bezpiecznie przy kimś, że ktoś poprowadzi tę rodzinę, zadba o nią, że ktoś chce jej służyć, umie się poświęcić. Pan Jacek Pulikowski, mówiąc właśnie o sprawowaniu władzy w rodzinie przez męża, często wspomina takie pojęcie jak taki termin służby Chrystusowej, że właśnie władza w rodzinie to jest służenie, tak jak powiedziałam, ludziom, każdemu członkowi tej rodziny. W czym jest problem? Problem jest w tym, że niewłaściwie rozumiemy władzę, ale teraz jak już potrafimy ją zdefiniować, myślę, że inaczej będziemy się do niej odnosić, inaczej będziemy w ogóle właśnie ją rozumieć i być może zmieni się nasze myślenie, jeśli chodzi o te kwestie. Bardzo podoba mi się zdanie z książki Gdzie ci mężczyźni, właśnie autorstwa pana Jacka Pulikowskiego. I tutaj w rozdziale przepis na 100-procentowego mężczyznę mamy takie właśnie zdanie. Mężczyzna jest odpowiedzialny za to, że w rodzinie wszyscy zmierzają do zbawienia możliwie najprostszą drogą. W najbliższym czasie pojawią się kolejne odcinki podcastu. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, zostawicie subika, komentarz, łapkę w górę. Zapraszam też na Instagram, tam można się ze mną kontaktować albo przez e-maila, który jest podany w opisie. Można też wspierać już kanał, również link podany jest w opisie. Jeszcze raz chciałabym podziękować każdemu wspierającemu. Wy wiecie właśnie, o kim mówię. Dziękuję Wam bardzo.